Wojna włoska. Rozdział drugi. Jak jeden błąd polityczny zapoczątkował 65 lat cierpienia i obcej dominacji we Włoszech. Jak najsilniejszy kulturowo region Europy stał się bezradny wobec inwazji? Ta historia zaczyna się we wrześniu 1494 roku, gdy król Francji, Karol VIII, po okresie przygotowań, wkroczył na terytorium Włoch z zamiarem zdobycia tronu neapolitańskiego. A co z samymi Włochami? Dla większości widzów jest zapewne jasne, że zjednoczone państwo włoskie w tym czasie nie istniało. Ta sama ziemia, która kiedyś potrafiła stawić czoła potężnemu cesarzowi Fryderykowi Barbarossie, teraz stała się bezbronna wobec francuskiego najazdu. Co takiego się stało? Paradoks historii: Włochy były jednocześnie najbogatszym i najbardziej bezbronnym regionem Europy. Ten sam region, który miał już doświadczenie w odpieraniu najazdów z zewnątrz, zwłaszcza miasta północnych Włoch czy Lombardii, nie potrafił się zjednoczyć w obliczu zagrożenia. Wyobraźcie sobie, kiedyś wystarczyło włoskim miastom zjednoczyć się, by stanąć twarzą w twarz z tak groźnym i upartym wrogiem, jak cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego Fryderyk Barbarossa, który znacznie przewyższał każde z nich osobno. Co więcej, zdołały go pokonać. Liga Lombardzka, utworzona 7 kwietnia 1167 roku w klasztorze Pontida na 20 lat, z założycielami Mediolanem, Lodi, Ferrarą, Parmą i Piacenzą, zdołała w bitwie pod Legnano w 1176 roku siłami miejskich pospolitych ruszeń rozbić na głowę rycerzy Barbarossy. W 1183 roku cesarz musiał uznać niezależność miast Ligi Lombardzkiej. Później Liga została odnowiona w 1198 roku na 10 lat. W rywalizacji Gwelfów i Gibelinów również bardzo istotną rolę odgrywał właśnie czynnik przednarodowy. Nie wszyscy Gwelfowie byli pobożnymi zwolennikami papieża i matki Kościoła. Wielu po prostu nie chciało uznawać w żadnej formie zwierzchności zaalpejskich władców i uważało, że papież najskuteczniej wspomoże ich w tym dążeniu. Dlaczego Włochy były wyjątkowe? Przez wiele lat przed wojnami włoskimi Włochy uważano za bardzo silne. Częściowo oczywiście ze względu na mgliste, ale mocne wspomnienie o Rzymie w czasach jego potęgi. Ale nie tylko to. Włochy były rzeczywiście o wiele bogatsze, gęściej zaludnione i, jeśli chodzi o oświatę i kulturę, przewyższały prawie każdy inny region Europy. I tu dochodzimy do kolejnego bardzo ciekawego momentu, który nadaje wojnom włoskim zupełnie szczególne znaczenie do renesansu. O renesansie, jego roli, przyczynach i formach napisano i powiedziano bardzo dużo.
Ogromną sławę mają wielkie postacie epoki, takie jak Leonardo da Vinci, i właśnie on stanie się dobrym przykładem dramatycznej zmiany, jaka nastąpiła w wyniku wojen włoskich. Renesans włoski skarb, który został skradziony, urodzony niedaleko Florencji, w miejscowości Vinci, Leonardo zmarł we Francji, w zamku Klas Luce. Ta osobista historia jednego z największych geniuszy wszechczasów odzwierciedla los całych Włoch podczas wojen włoskich. Ich najcenniejsze talenty zostały skradzione przez najeźdźców. Szkolny kurs historii mówi, że epoka renesansu przyszła na zmianę średniowiecza, że właśnie renesans był tym okresem pełnej zmiany twórczego poszukiwania, przewartościowania i nagłych oświeceń między średniowieczem a nowożytnością. Co więcej, właśnie renesansowe idee stały się podstawą kultury nowego społeczeństwa, a renesansowa wynalazczość dała początek wielkiemu przewrotowi technicznemu. Wszystko to w połączeniu z wielkimi odkryciami geograficznymi przewróciło wewnętrzne życie Europy i jej rolę na arenie międzynarodowej. Ale czy wiedzieliście, że z punktu widzenia historii sztuki włoski renesans rozpoczął się na samym początku XIV stulecia, czyli w latach 1300? Przez prawie 200 lat renesans pozostawał czysto włoskim zjawiskiem. I to nie dziwi. Właściwie jak to się zaczęło? Z zainteresowania dziedzictwem Rzymu, ale zgadnijcie sami, inna sprawa rozważać o nim i na nim się opierać, jeśli przed oczami stoi Koloseum czy kolumna Trajana, a inna, powiedzmy, w Niemczech czy tym bardziej w Skandynawii czy Polsce, gdzie nic podobnego lub prawie nic nie ma. Języki, kultura i tożsamość. Ważną częścią wczesnorenesansowych badań było zainteresowanie ling. Uczeni i mędrcy różnych miast Włoch próbowali badać, poprawiać i ujednolicać łacinę, co w końcu doprowadziło do wprowadzenia do obiegu ogromnej masy tekstów antycznych. Ale po co to robili? W znacznej mierze, aby poprawić współczesny włoski, który okazał się mocno zepsuty przez wielką łacinę, a to z kolei myślano jako początek kulturalnego i duchowego zjednoczenia półwyspu z dalszym politycznym podtekstem. Oczywiście dziś idee w stylu jeśli zaczniemy mówić jak Rzymianie, to będziemy wielcy jak Rzymianie mogą wywoływać pewne uśmiechy, ale czy są one tak nie na miejscu, jeśli przypomnimy, do czego w końcu doprowadziły podobne poszukiwania? Ale to też był czysto włoski problem. Niezależnie od tego, jak czysta i poprawna będzie łacina, u ilu uczonych mędrców pomysł, aby zmusić do mówienia nią całe Niemcy, Skandynawię czy Anglię, byłby absolutnie absurdalny nawet dla tamtej epoki. Więcej niż to, tamto nikomu nawet nie przyszło do głowy z tego prostego powodu, że było to po prostu bezsensowne dla już wtedy bardziej praktycznych Niemców. Cesarzom Świętego Cesarstwa Rzymskiego z dynastii Hohenstaufenów lub ich następcom nie było potrzebne studiowanie wierszy Wergiliusza, aby przyswoić sobie rzymską wielkość.
Wystarczyło im czysto formalne odwołania i wielkość własna. Jak wojny włoskie zmieniły europejską kulturę na zawsze, to właśnie wojny włoskie rozpowszechniły renesans po Europie, najpierw do Francji, potem do Hiszpanii z jej posiadłościami, potem do Niemiec, zjednoczonych z Hiszpanią pod koroną Habsburgów, a potem wszędzie. Bez tych tragicznych dla Włoch wydarzeń, historia europejskiej kultury mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Wspomniany Leonardo zakończył swoje dni we Francji dlatego, że w 1516 roku otrzymał zaproszenie od króla Franciszka I, aby tam osiąść. Król dawał mu roczną rentę w wysokości 1000 eku, bardzo dużo pieniędzy w tamtych czasach, ponieważ sam miał potrzebę takiego człowieka jak Leonardo. Co więcej, wspomnianemu w poprzedniej części ojcu Karola VIII, Ludwikowi XI, ze swoją skąpością nigdy by nie przyszło do głowy wydawać tyle na takie potrzeby. To pokazuje, jak wojny włoskie zmieniły podejście francuskiej monarchii do kultury i sztuki. Od wolnych miast do zdradzieckich książąt, ale wróćmy do polityki. Kiedyś Barbarossę pokonały miasta północnych Włoch, a nie ich książęta, którzy częściej przyłączali się do proimperialnej frakcji Gibelinów. Cesarz był postrzegany jako siła, która najbardziej niezawodnie gwarantuje im ich prawa, a w razie potrzeby przyjdzie zbrojną ręką, by przywrócić do posłuszeństwa swoim wiernym wąsałom te zuchwałe miasta. W rezultacie sytuacja okazała się wręcz przeciwna i na jakiś czas we Włoszech nastał okres triumfu republik. Od dawna republiką była Wenecja, ale ze względu na swoje wyspiarskie położenie i zainteresowania na wschodzie przez długi czas była dla Włoch przypadkiem szczególnym i sama nie chciała mieszać się do spraw terra firma, czyli stałego lądu, jak tam ją nazywano. W połowie XI wieku, całkowicie kopiując wenecki system, w tym doże i pozostałe instytucje, republiką stała się Genua, od razu stając się głównym konkurentem Wenecji. Ale to był tylko początek. W 1185 roku republiką stała się Piza, w 1115 roku republiką komuną stała się Florencja, w 1147 roku Siena, a potem wiele innych, przynajmniej faktycznie. To znaczy nominalnym przywódcą mógł być lokalny biskup, mógł nim być nawet sam cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego, ale rzeczywiście miasta stawały się niezależne. To bardzo mocno sprzyjało wzrostowi ich dobrobytu, kultury, rozkwitowi sztuk, skoro wieczne sąsiedzkie rywalizacje nikt nie znosił, ale bardzo mocno i w skrajnej formie konserwowało rozdrobnienie. Paradoks włoskiego rozdrobnienia w głównej Europie władztwa często na skutek intryg i małżeństw dynastycznych przechodziły z rąk do rąk, co w krótkoterminowej perspektywie czyniło je o wiele bardziej rozdrobnionymi niż monolityczne i bardzo stabilne, jak to było znane już w starożytności, miasta państwa ze swoją wiejską okolicą. Jednak w długoterminowej perspektywie zmuszało je to do łączenia się w inny, pozadynastyczny sposób na podstawie interesów gospodarczo-handlowych, języka, tradycji w to, co z czasem stanie się narodem.
We Włoszech zaś wszystko wydawało się być odwrócone do góry nogami. Czasami różni uczeni mędrcy wyrażali się w tym duchu, że Włochy należy zjednoczyć, odrodzić Rzym, poprowadzić do wielkości jako najpotężniejsze z państw Europy. Podobnych poglądów trzymał się słynny Petrarka i wielu innych. Na słowie wielu sympatyzowało. W rzeczywistości jednak nawet drogą najsurowszego przymusu, przyzwyczajone do niezależności miasto trudno było włączyć do swojego regionu i państwa. Po prostu czekało na moment osłabienia, potem podnoszono bunt i wracało do dawnego życia. Od republik do dyktatur w pewnym momencie jednak nastąpiły zmiany, które mogłyby odwrócić sytuację. Prawdziwie republikańskie instytucje coraz częściej zastępowane były dyktaturą tej czy innej rodziny. Nie należy jednak rozumieć dyktatury w nowoczesnym znaczeniu tego słowa. Prawie zawsze tacy dyktatorzy cieszyli się ogromnym poparciem społecznym, właściwie wszystkie włoskie republiki były republikami oligarchicznymi. Prostemu obywatelowi równość wszystkich, oprócz władcy, wydawała się o wiele bardziej atrakcyjna niż cała, zdrowa warstwa rządząca, do której i tak nie miał szans wejścia, i która ciągle knuła i prowadziła walki frakcyjne, w tym również i zbrojne, oraz dążyła do przebicia się niesprawiedliwie zdobytymi bogactwami. Dyktatorzy dawali porządek, kierowali wysiłki na i chwałę nie swojej własności, ale całego miasta. Często byli odważni, potrafili swoją władzę uzasadnić za pomocą intryg i pieniędzy, uzyskując tytuły od cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego, który nadal był formalnym zwierzchnikiem w północnych Włoszech. Ale mogli i poczekać, z tym problemu nie było. Rodzina Visconti rządziła Mediolanem przez półtora wieku, zanim otrzymała od cesarza tytuł książąt mediolańskich. Najemnicy plaga Włoch ci dyktatorzy byli ambitni, mogli mobilizować swoich poddanych, a więc byli gotowi ciągle wojować. W rzeczywistości jednak szybko miejsce milicji miejskich zajęli najemnicy profesjonaliści, którzy z kolei szybko stali się prawdziwą plagą Włoch. Wojna zawsze była w ich interesie, nowe konflikty lub przedłużanie już trwających. Dla tego celu, wspólnego i wzajemnego dla wszystkich z nich, zamieniali bitwy w spektakle, często zmieniali strony, podtrzymując słabszego, by nie upadł zupełnie, a silniejszemu nie pozwolić zdobyć zbyt dużej siły. Dramat zdrady i intryg, historia Carmagni dobrym przykładem może być słynny najemnik Francesco Basoun przezwany Carmagnola, który przez wiele lat służył księciu Mediolanu Gian Galeazzo Viscontiemu i jego synowi księciu Filippo Maria Viscontiemu, który uczynił Carmagnole swoim generałem i za wierną służbę dał mu za żonę swoją krewną Antonettę Visconti. Carmagnola zdobył dla swojego pana Piacenzę, większą niż Bergamo i inne miasta. Tutaj Carmagnola zorientował się, że jego pan staje się zbyt silny, a więc usługi najemników mogą mu się nie przydać. Zaczął demonstracyjnie dużo i bezczelnie żądać od swojego pana, a gdy ten postanowił się go pozbyć, natychmiast o tym dowiedziawszy się, uciekł do jego wrogów Wenecjan.
W styczniu 1426 roku, gdy Senat Wenecji wypowiedział wojnę księstwu mediolańskiemu, Carmagnola został mianowany generałem armii weneckiej. Pokonał wojska mediolańskie i zdobył prowincję Brescia, którą 5 lat wcześniej podbił dla Visconti. W 1427 roku Carmagnola ponownie pokonał armię księcia. Ale teraz zbyt silni stali się Wenecjanie i Carmagnola zaczął prowadzić tajną korespondencję ze swoim dawnym patronem, wyraźnie zwlekając z natarciem, a potem nagle rozpoczynając odwrót. Cały czas w tajnej korespondencji z księciem i otwartej z wenecką Radą Dziesięciu i dożą bezlitośnie targował się i czekał, kto da więcej. Osobiście Carmagnola popełnił fatalny błąd. W obecności żołnierzy, takich samych najemników, którzy kochali swojego dowódcę, podejmowanie jakichkolwiek działań przeciwko niemu było niebezpieczne, dlatego Carmagnolę wezwano na radę do Wenecji, a on nieostrożnie się zgodził. Stawiwszy się przed Radą Dziesięciu został oskarżony o zdradę, aresztowany, uwięziony, poddany torturom i skazany na śmierć. Najczęściej to właśnie najemnicy wychodzili zwycięsko i byli beneficjentami każdej wojny, niezależnie kto z kim walczył. Wojny były oczywiście nie bezkrwawe, ale i nieokrutne. Za zabitych nie płaci się, a tak najemnicy mieli możliwość ciągle sprzedawać sobie nawzajem jeńców kosztem swoich pracodawców. Wielu władców zdawało sobie sprawę z nie do przyjęcia sytuacji, wiele i trafnie pisał o najemnikach Machiavelli, ale nie mogli nic zrobić. Wojny już toczyły się, a rezygnacja z ich usług oznaczała przegraną, a próby sformowania w czasie pokoju własnego silnego wojska natychmiast prowadziły do nowych wojen. Dwa tragiczne paradoksy włoskiej historii. Wszystko to ostatecznie doprowadziło do rozpoczęcia wojen włoskich i dwóch paradoksów. We Włoszech było pełno wojsk i żadnej prawdziwej armii. Włoscy władcy doskonale zdawali sobie sprawę, że powinni okazywać jedność w obliczu zewnętrznych zagrożeń, ale w decydującym momencie okazało się, że do tego nie są przygotowani. W połowie XV wieku we Włoszech toczyła się seria wojen lombardzkich, gdzie różni władcy kolejno próbowali zostać hegemonami regionu, najbliżej tego byli Mediolańczycy, ale spotkali się z oporem wszystkich pozostałych. Po tych wojnach, 9 kwietnia 1454 roku, został podpisany tak zwany pokój w Lodi, a rozwinięciem jego idei było utworzenie 30 sierpnia 1454 roku Ligi Włoskiej. Sygnatariusze porozumienia zobowiązali się przychodzić z pomocą w razie zagrożenia terytorialnej całości jednego z nich, w tym ze strony sił zewnętrznych. To porozumienie utrwaliło istniejące granice i zostało podpisane przez wszystkie państwa Półwyspu. Na 25 lat zapanował pokój na włoskiej ziemi. Najemnicy byli wściekli, biedowali i szukali pracy u walczących z Osmanami Wenecjan i przygotowującego się do wojny z Emiratem Grenadyjskim władcy Hiszpanii. Wydawało się, że nieszczęście Włoch jest już w dużej mierze za nami.
W rzeczywistości sojusz Ligi Włoskiej był niezwykle kruchy, ale nie robił takiego wrażenia, co przez długi czas nie dopuszczało do katastrofy. Jeden człowiek, który zdradził Włochy jednak prawie równocześnie z tym, jak król Karol VIII objął rzeczywistą władzę, dwaj najważniejsi członkowie Ligi pokazali, że w rzeczywistości jej już nie ma. Pierwszym z nich był Ludovico Maria Sforza, znany także jako Ludovico Moro, według niektórych wersji od słowa murzyn, jako aluzja do ciemnej skóry, według innych od łacińskiego morus morwa, ze względu na jego szeroko zakrojone działania na rzecz wprowadzenia do księstwa produkcji jedwabiu. Historia tu jest dość smutna. W księstwie mediolańskim w 1476 roku doszło do zamachu na księcia Galeazzo Maria Sforzę. Zamachowcami byli nieliczni niezadowoleni przedstawiciele szlachty, którzy sami zginęli albo wkrótce po zamachu. Nie mieli daleko idących planów, za nimi nie stały żadne znaczące siły, ale książę był martwy. Korona oficjalnie przeszła na jego siedmioletniego syna Gian Galeazzo Sforzę, a faktycznym władcą księstwa został Ludovico Sforza. Był to człowiek niegłupi, nie bez talentu i ogólnie rzecz biorąc, przez pewien czas przynosił dużą korzyść swojemu krajowi. W okresie jego rządów w latach 1480-1499 udało się zakończyć szereg projektów kulturalnych i artystycznych, które podkreślały sukcesy polityczne i ekonomiczne księstwa mediolańskiego. Dzięki swoim wysiłkom dyplomatycznym udało mu się osiągnąć równowagę polityczną z Florencją, Wenecją i państwem kościelnym, a po śmierci władcy Florencji Wawrzyńca Wspaniałego Medyceusza Ludwik stał się najbardziej wpływową postacią polityczną we Włoszech. Pod koniec XV wieku Mediolan zainwestował znaczne kapitały w uprawę ziemi i budowę kanałów oraz przeznaczył duże obszary pod uprawę morwy, lnu i ryżu, które eksportowano razem z bronią, szkłem, tkaninami i produktami rolniczymi. W 1482 roku książę Ludwik zaprosił do Mediolanu na służbę w Kolegium Inżynierów Książęcych wielkiego Leonarda da Vinci, przede wszystkim jako architekta, hydrotechnika, inżyniera budowli cywilnych i konstruktora maszyn wojennych. W 1493 roku Moro nawet z czcią przyjął poselstwo z Moskwy, tak daleko sięgały jego kontakty i sława. Jednak przez wszystkie te lata prawdopodobnie obawiał się, że w pewnym momencie bezpośredni spadkobierca zabitego księcia dorośnie i zażąda swojego. I oto nagle spadkobierca Gian Galeazzo niespodziewanie umiera w 1494 roku. 22 października mediolańska szlachta wręczyła koronę książęcą Ludwikowi, wydawało się, że to pełny sukces. A tu nagle pretensje zgłasza król Neapolu Alfons II, który prawdopodobnie nie przewidywał konsekwencji tego kroku i po prostu liczył na wymuszenie pewnych ustępstw od nowego władcy Mediolanu. Decyzja, która zmieniła historię Włoch na wieki, ale Ludwik zmienił swój umysł. Zbyt długo czekał, zbyt był zadowolony z przyszłej ulgi, żeby teraz znosić pretensje Neapolitańczyka.
Postanowił usunąć to zagrożenie. Przypomniał Karolowi VIII francuskiemu o jego roszczeniach. Oczywiście król francuski pamiętał o nich i sam. W rzeczywistości prawdziwe znaczenie słów Ludwika polegało na tym, że nie trzeba bać się ani ligi, ani żadnych wzajemnych zobowiązań obronnych państw włoskich. I Karol go doskonale zrozumiał. We wrześniu 1494 roku w mieście Asti wojska francuskie połączyły się z oddziałami piemonckimi, w wyniku czego siły sojuszników wzrosły do 60 tysięcy żołnierzy i ruszyły dalej. Mediolan prawie nie oddał własnych wojsk, ale wystąpił jako sojusznik Francuzów. Pozwolił im przejść przez swoje terytorium, zapewnił zaopatrzenie. Brutalne zderzenie z nową rzeczywistością zamiast zjednoczonego frontu włoskich państw król Neapolu Alfons II musiał skierować na północ dwa dość skromne oddziały, które miały zagrozić flankom nacierającego wroga. Jeden oddział szedł do Romanii, drugi płynął morzem z zadaniem wylądowania w Riviera Genueńskiej. Już od samego początku perspektywy obu tych oddziałów były bardzo wątpliwe. Oddział morski Neapolitańczyków ledwo zdążył wylądować, gdy ich flota została rozbita przez Francuzów, co oznaczało, że zostali całkowicie odcięci, w znacznie mniejszej liczbie i prawie całkowicie w wrogim otoczeniu. Nadzieje na pomoc Genui okazały się złudne. Po przegranej rywalizacji handlowej z Wenecjanami przeżywała ona długi okres upadku. Nie dziwi więc, że 10-tysięczny oddział księcia de Gorlin, wydzielony przez Karola VIII do współpracy z flotą i ochrony flanki, wystarczył, by rozbić desant neapolitański, który wylądował w Rapallo, na wschód od Genui. Przypominam, że to właśnie tam kilka wieków później dogadali się Niemcy i Związek Radziecki. Francuska flota, być może po raz pierwszy w historii, udzieliła skutecznego wsparcia artyleryjskiego z morza. W rzeczywistości w bitwie udział wzięło zaledwie 3000 Szwajcarów, a plany dowódcy Neapolitańczyków, Giulio Orsiniego, aby uzyskać realną pomoc Genui i sprowokować w niej powstanie mające na celu zmianę władzy na bardziej zdecydowaną, mogą wywołać tylko gorzki uśmiech. Brutalne przebudzenie Orsini dostał się do niewoli, a jego armia, próbująca się poddać, została w większości wymordowana przez Szwajcarów, co wywołało straszny szok wśród przyzwyczajonych do prawie bezkonfliktowych wojen Włochów. Ale był też inny człowiek, który w znacznie większym stopniu niż Ludwik Moro podkopał możliwość zjednoczonego włoskiego oporu, papież Aleksander VI, który przed swoim wyborem w 1492 roku nosił imię Rodrigo Borgia. O jego interesach i bezpośrednim przebiegu I wojny włoskiej opowiem w następnej części. Dziękuję.